Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, 11 lutego. Dziś wspomnienie objawienia się Najświętszej Maryi Panny w Lourdes. Święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj. Aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, są fałszywe cnoty lewicowe. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Wielka Brytania. Tak zwani naukowcy z brytyjskich klimatystycznych organizacji New Weather Institute, czyli Instytut Nowej Pogody, oraz Scientists for Global Responsibility, czyli Naukowcy dla Globalnej Odpowiedzialności, opublikowali niedawno mrożący krew w żyłach raport na temat emisji dwutlenku węgla przez piłkę nożną. Dokument nosi tytuł Brudne zagranie – rosnący ślad węglowy futbolu. Teza, zgodnie z którą mecze piłki nożnej generują większą szkodę klimatyczną niż takie państwa jak Austria oraz Peru, opiera się na danych Międzynarodowej Federacji Piłkarskiej FIFA, na podstawie których wyliczono, jakie straty dla planety powoduje obecność fanów na piłkarskich stadionach. Autorzy opracowania oskarżyli FIFA oraz kluby piłkarskie o zawiązywanie umów sponsorskich z podmiotami odpowiedzialnymi za zwiększoną emisję, takimi jak linie lotnicze, producenci samochodów oraz marki gastronomiczne typu fast food. Przerażeni tym stanem rzeczy tak zwani naukowcy wezwali piłkarski świat do wycofania się z organizacji międzynarodowych turniejów, instalowania na stadionach paneli fotowoltaicznych oraz serwowania żywności pochodzenia roślinnego podczas meczów. Palestyna. Katolicki biskup pomocniczy łacińskiego patriarchatu Jerozolimy, William Shomali, udzielił wywiadu włoskiej religijnej agencji informacyjnej SIR. W rozmowie z dziennikarzem duchowny odniósł się do planów Donalda Trumpa, który na początku lutego wyraził aprobatę dla przesiedlenia Palestyńczyków ze strefy Gazy, co przedstawiane jest jako rozwiązanie konfliktu z Izraelem. Zdaniem hierarchy jest to zły pomysł, gdyż migracje mieszkańców strefy Gazy nie mogą odbywać się w drodze przymusu. Biskup Shomali powiedział: plany prezydenta Trumpa dotyczące przesiedlenia Palestyńczyków żyjących w strefie Gazy stawiają na szali poszanowanie praw człowieka. Nie do pomyślenia jest wypędzenie narodu wbrew jego woli, tak samo jak nie do pomyślenia jest zmuszenie innego państwa do zaakceptowania tego. Hierarcha wyraził jednocześnie obawę, że Trump w porozumieniu z Benjaminem Netanyahu będzie próbował przejąć strefę Gazy w inny sposób, budując na jego terenie osiedla dla panów na literkę Z z kropką.
Niezwykle trudno się z biskupem Williamem nie zgodzić. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie dawka. Dziś wspomnienie objawienia się Najświętszej Maryi Panny w Lourdes. Dzisiejsze święto upamiętnia ukazanie się Matki Bożej na oczach ubogiej pasterki, świętej Bernadety Soubirous, w grocie w Lourdes w południowo-zachodniej Francji. Pierwsze z 18 objawień miało miejsce 11 lutego 1858 roku. 14-letnia Bernadetta poszukiwała suchych gałęzi do rozpalenia ognia w domu. Wtedy objawiła jej się Najświętsza Maryja Panna. Bernadetta opowiedziała o swoim widzeniu bliskim, którzy początkowo zakazali jej odwiedzania groty. Święta Bernadetta powracała jednak do groty, by odmawiać tam różaniec i kilkanaście razy rozmawiała z Matką Bożą. Za sprawą Najświętszej Maryi Panny z groty wypłynęło cudowne źródło, dzięki któremu niezliczone rzesze katolików zostało uzdrowionych. 25 marca, w czasie 16 objawienia, Bernadetta zapytała Matkę Bożą o jej imię. Najświętsza Maryja Panna odpowiedziała bardzo znamiennymi słowami. Jam jest niepokalane poczęcie, co związane było z ogłoszonym zaledwie 4 lata wcześniej dogmatem o niepokalanym poczęciu Matki Bożej. Objawienia zostały uznane za prawdziwe w roku 1862. Kult rozpowszechniał się w całym Kościele. Papież Leon XIII w roku 1891 wprowadził do kalendarza liturgicznego dzisiejsze święto, a jego następca, święty papież Pius X, rozciągnął je na cały Kościół. Rosja i cały Kościół. Jak informuje portal pch24.pl, tak zwany dialog ekumeniczny pomiędzy Kościołem katolickim a rosyjskim Kościołem prawosławnym narażony jest na kolejny kryzys. Niestety nie jest to wynikiem nawracania się Rosjan na wiarę katolicką, a niechęcią prawosławia wobec niektórych treści głoszonych przez katolickich hierarchów. Bardzo wpływowy hierarcha rosyjskiego prawosławia, biskup Antoni Siewruk, wyraził jednoznaczną dezaprobatę wobec błogosławienia tzw. Par jednopłciowych w Kościele katolickim na mocy deklaracji Fiducia Supplicans. Schizmatycki duchowny powiedział: to, co widzimy dzisiaj w Kościele katolickim w związku z tradycyjnymi wartościami rodzinnymi, musi budzić zdziwienie i zaniepokojenie. Cerkiew i Kościół przez wiele lat budowały relacje na podstawie zbieżnych kwestii. Jeżeli wypadnie z tego tradycyjna etyka rodzinna, to nie wyobrażam sobie, o czym moglibyśmy rozmawiać z katolikami.
I oto tak zwana wolność religijna i ekumenizm zatoczyły niesamowite koło. Pierw, by móc dialogować z innymi religiami, Kościół zdradził samego siebie. Potem zaszedł w tej zdradzie tak daleko, że niektóre inne religie patrzą teraz na katolicyzm z góry, jako bardziej tradycyjne. Są to okoliczności niezwykle przykre, ale nie zmieniają faktu, że jedynym prawdziwym kościołem jest Kościół katolicki. Stany Zjednoczone. Pod koniec stycznia grupa studentów Uniwersytetu Kalifornijskiego, zrzeszona w ruchu Studentów Przeciw Dyskryminacji Rasowej, złożyła pozew przeciw władzom uczelni. Studenci zarzucają uczelni metody dyskryminujące w procesie rekrutacji na studia. Kandydaci są bowiem weryfikowani pod kątem rasy, a zdaniem powodów uczelnia faworyzuje na tej podstawie kandydatów czarnoskórych i latynoskich, zapewniając im więcej miejsc na studiach kosztem studentów rasy białej. W pozwie powołano się także na wyrok Sądu Najwyższego z roku 2023, zgodnie z którym programy przyjęć na studia uwzględniające pochodzenie etniczne są sprzeczne z prawem. Władze Uniwersytetu Kalifornijskiego odpierają te zarzuty, twierdząc, że zbieranie danych dotyczących rasy służy wyłącznie celom statystycznym. Gdyby się nad tym zastanowić, jest to klasyczna marksistowska riposta, gdyż to, w jakim celu zbierane są dane, nie ma tu żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, co z tych danych o rasie wynika, a wynika z nich jawna dyskryminacja ludzi białych. Polska. Na początku lutego kandydat Koalicji Obywatelskiej w tegorocznych wyborach prezydenckich, pan Rafał Trzaskowski, złożył do Sądu Rejonowego w Warszawie wniosek o delegalizację Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Pan Trzaskowski zdecydował się na ten krok na skutek pisma Rzecznika Praw Pacjenta, pana Bartłomieja Chmielowca, który poprosił prezydenta Warszawy o pomoc w likwidacji stowarzyszenia. Organizacja ta wielokrotnie występowała w interesie pacjentów, wskazując potencjalne zagrożenia wynikające z przyjmowania np. wielu takich preparatów w ramie, zarówno tych obowiązkowych dla wszystkich polskich dzieci, jak i tych rzekomo przeciwdziałających popularnej 5 lat temu chorobie. W oświadczeniu Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców czytamy: Prezydent Rafał Trzaskowski, mieniący się liberałem, ceniącym tolerancję i wolność, zamierza zniszczyć jedyną niezależną organizację lekarską w Polsce, której członkowie mieli i mają odwagę mówić prawdę o sytuacji zdrowotnej i zagrożeniach związanych z wprowadzanymi oficjalnie rozwiązaniami i terapiami oraz łamaniu prawa. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka.
Ksiądz Matthias Gaudron, Katechizm o kryzysie w Kościele. Kontynuacja rozdziału 6, Msza Święta. Czy nauka o ofierze mszy świętej pomniejsza znaczenie ofiary krzyżowej? Ofiara mszy świętej w żaden sposób nie pomniejsza znaczenia ofiary krzyżowej, gdyż ofiara mszy całą swą moc czerpie z ofiary krzyżowej i jest od niej zależna. Jej znaczenie polega tylko na uobecnianiu ofiary krzyżowej i udzielaniu ludziom łask, które Chrystus wysłużył na krzyżu. Protestanci uważają, że ofiara mszy świętej jest obelgą dla ofiary krzyżowej, zawierając jakoby domniemanie, że ofiara krzyżowa nie wystarczyła do odkupienia ludzkości i dlatego potrzebowała ciągle nowych ofiar. To jednak nigdy nie było nauką Kościoła katolickiego. Przez swą śmierć na krzyżu Chrystus wysłużył wszystkie łaski, jakie konieczne są do zbawienia wszystkich ludzi wszystkich czasów. W liście do Hebrajczyków czytamy: ani nie przez krew kozłów lub cielców, ale przez własną krew wszedł raz na zawsze do świątyni, zdobywszy wieczne odkupienie. Przez ofiarę mszy świętej nie są nabywane nowe łaski. Jej zadaniem jest udzielić ludziom łask wysłużonych na krzyżu. Według woli Chrystusa jest bowiem rozdzielanie owoców odkupienia przywiązane do sakramentów, zwłaszcza ofiary mszy świętej. Czy msza święta jest też ucztą? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Ponownie Polska. We wtorek 4 lutego Najwyższa Izba Kontroli wystosowała oświadczenie, w którym poinformowała o złożeniu 4 kolejnych zawiadomień do prokuratury przeciw organom państwa. Sprawa dotyczy rządowych kampanii społecznych w latach 2020-2023, czyli za rządów PiS, które to zdaniem NIK okazały się naruszać przepisy o dyscyplinie finansów publicznych. Jedną z kampanii, którą sfinansowano w sposób niegospodarny, była kampania Stop COVID Prote Go Safe, promująca instalację specjalnej aplikacji pozwalającej na przekazywanie użytkownikowi informacji o możliwym kontakcie z osobami chorującymi na jedyną słuszną wtedy chorobę. Zdaniem kontrolerów NIK akcja kosztowała budżet ponad 4,5 miliona złotych. Kwota ta jednak mogła być według kontrolerów o połowę mniejsza, gdyby rząd nie zdecydował się kontynuować kampanii pomimo jej fatalnych wyników.
I jeszcze raz Polska. W sobotę 1 lutego na łamach portalu wp.pl ukazał się artykuł uchodzącego niegdyś za katolickiego publicystę pana Tomasza Terlikowskiego. Publikacja zatytułowana Grzegorz Braun jest antychrześcijaninem, jak każdy antysemita. Dotyczy niedawnego zachowania polskiego europosła, który domagał się upamiętnienia ofiar ludobójstwa w strefie Gazy przez Parlament Europejski. W artykule pana Terlikowskiego czytamy: poglądy Brauna dotyczące judaizmu i panów na literkę Z z kropką zdobywają w części prawicowej strefy mediów społecznościowych całkiem spore rzesze wyznawców. Oni są przekonani, że ich idol prezentuje poglądy prawdziwie chrześcijańskie i ortodoksyjne. W dalszej części tekstu pan Terlikowski pochwalił także tak zwaną Deklarację 16, którą omawialiśmy w programie Sprawki Okiem Katolika w piątek 24 stycznia. Pan Terlikowski zarzucił ponadto panu Braunowi, że prezentuje on poglądy, które zostały w pierwszych wiekach chrześcijaństwa uznane za heretyckie. Wątek ten nie został jednak przez pana Terlikowskiego rozwinięty, być może dlatego, że to jest kompletna bzdura, a pan Terlikowski niezbyt poważa inteligencję swoich czytelników. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. W naszym cyklu o 7 cnotach głównych omówiliśmy pierwszą, czyli grzeszących napominać. Natomiast dzisiejszą rozprawkę chcę poświęcić czemuś, czym rewolucja omamiła lwią część ludzkich umysłów, w tym tych mieszkańców Polski, czego swoją drogą szokującym skutkiem może być ponowne dojście do władzy kogoś takiego jak Donald Tusk z jego uśmiechniętą koalicją. Katolicyzm naucza o 3 cnotach teologalnych, 4 kardynalnych i 7 głównych. Lewica zaś naucza o innym rodzaju cnót. Cnót o tyle pociągających, że w odróżnieniu od tamtych katolickich, te nie wymagają od człowieka absolutnie niczego. Wystarczy nic nie robić i czuć się częścią grupy ludzi bardzo, bardzo w porządku. Olbrzymie sukcesy rewolucji biorą się z wielkiej, nie tylko ludzkiej, inteligencji, która za rewolucją stoi, oraz z doskonałej znajomości natury ludzkiej. Zarówno tego, co w niej zranione grzechem pierworodnym, jak i tego, co w niej, powiedzmy umownie, dobre. A jest to pewien wdrukowany przez Pana Boga schemat postaw. Ile Pan Bóg wgrywa nam niejako podczas naszego stworzenia tych pozytywnych ustawień systemu, jest zagadnieniem dla ludzi mądrzejszych ode mnie. Z pewnością jednak jest w człowieku pragnienie piękna, dobra i prawdy oraz jakiś pierwotny zalążek sumienia, które z biegiem lat albo przechodzi rozbudowę, uporządkowanie i rozwój, albo zostaje zagłuszone i przytępione. Rewolucja wie, że człowiek ma jakieś pragnienie dobra i bardzo umiejętnie to rozgrywa. Z jednej strony karmi upadłą część natury człowieka, podsuwając mu różne rodzaje brudu. Z drugiej odnosi się do tego, co w człowieku dobre, Nazwijmy to potrzebą cnót. Trudno chyba znaleźć człowieka, który chodzi po świecie oznajmiając: nie mam żadnych cnót, nie jestem dobry, nie jestem w porządku i dokładnie tak samo zamierzam wychować swoje dzieci. Rewolucja wie, że każdy człowiek ma wdrukowane pragnienie bycia w porządku. Po katolicku patrząc, mamy 3 cnoty teologalne, 4 kardynalne i 7 cnót głównych, ale trudno znaleźć kogoś, kto powie: nie jestem katolikiem, mam poglądy zlewaczałe, dlatego nie ma we mnie wiary, nadziei, miłości, roztropności i nie jestem sprawiedliwy. Dziełem rewolucji nie jest bowiem zniechęcanie do tych cnót, co byłoby wyjątkowo trudne czy wręcz niemożliwe, ale podmiana ich znaczenia. I tak oto wiara oznacza na przykład wiarę w to, że wszystko się ułoży. Nadzieja, nadzieję na to, że coś się poprawi. Miłość, któż by nie pragnął miłości i tak dalej. Rewolucja nie mówi ludziom bądźcie źli. Utrzymuje ich w przeświadczeniu, że są dobrzy, sprytnie podmieniając znaczenie słów opisujących cnoty. A na domieszkę tworzy, w cudzysłowie, cnoty zupełnie nowe, jak na przykład królowa wszystkich lewicowych cnót, czyli tolerancja. Dla mnie osobiście niezwykle szokujące jest to, że nie wzbudza żadnych podejrzeń tak zwanego człowieka współczesnego fakt, że cnoty w wersji rewolucyjnej nie wymagają od niego niczego. Przecież nie musi nawet wstać z kanapy, nie musi nawet przerywać oglądanego właśnie serialu, by być bardzo tolerancyjny. To jest wielkie osiągnięcie rewolucji, że tak wiele osób uważa się za dobrych lub w porządku, w co nie muszą włożyć żadnego wysiłku i za co nie muszą zapłacić absolutnie żadnej ceny, poza ciągłym płynięciem z prądem rewolucji i przytakiwania na wszystko, co rewolucja zaproponuje. Trochę trudniejszy jest los katolika, który wie, że w kuźni cnót prawdziwych bez charóweczki absolutnie się nie obejdzie, a i ta bez łaski na niewiele się zda. Lepsza jest jednak trudniejsza prawda niż łatwiejsze iluzje. Natomiast myślę, że każdej osobie lewicującej, z którą przyjdzie nam rozmawiać, gdy będzie mówić coś o tolerancji i innych podobnych niby cnotach, warto mówić, żeby zastanowiła się, ile ją ta tolerancja i podobne lewicowe niby cnoty kosztują i czy nie jest to jakiś sygnał, że są to jednak cnoty fikcyjne. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi.
To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że 16 lutego zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami i poleconymi Tobie. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl, do zobaczenia w dzisiejszym programie Sprawki Okiem Katolika wieczorem i do usłyszenia jutro rano. Zostań z Panem Bogiem.